Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone, tak jakby ktoś nie zauważył. W dzisiejszym odcinku sobie pogramy szamanem, czyli powrót do korzeni. A głównie pogramy nim dlatego, że w końcu udało mi się odzyskać Al'Akira, czyli legendarną kartę szamana, którą mi bezczelnie ukradli, jak był wipe card z dwa czy z trzy miesiące temu. Ogólnie ja tej karty nie, nie uważałem za jakąś super mega dobrą, wręcz przeciwnie, uważam, że, to jest, że jest to jeden z gorszych legendarów w grze. Ale po paru ostatnich rozgrywkach muszę zmienić zdanie i powiedzieć, że ta gra jest w sumie spoko, że ta karta jest w sumie spoko, bo parę razy mi wygrała grę. Jak widzimy, dzisiejszym przeciwnikiem na początku jest mag, za czym za bardzo nie przepadam.
Za gładziciela!
Bo jak wiadomo, mag posiada pirowybuch, a pirowybuch to jest najgorsza karta, która w tej grze istnieje, która w sumie w tej grze nie powinna istnieć. Ale to jest moje zdanie. Ale okej, niech będzie. Zobaczymy, co Jaina nam dzisiaj zafunduje. Miejmy nadzieję, że ją pokonamy, zanim ona dostanie do swoich rąk pirowybuch. Dobra, mamy naszą turę. Myślę, że od razu przyzwiemy zbieracza łupów, przez co nasz przeciwnik będzie musiał użyć specjalnej mocy w tej turze, jeżeli chce go zniszczyć.
Sobie, dobra?
I przez to ominąć swoją turę. A my sobie przy okazji karty dobierzemy. Więc mamy podwójny zysk z tej inwestycji. Dobra, przyzwę sobie totem, bo w sumie nie mam co przyzwać. Bardziej bym się cieszył z totemu ognistego, ale niech już będzie.
Mogę tak se łowić cały dzień.
Dobra, przyzwał Nata. Co by sobie kart podobierać. Ale niestety, to znaczy w sumie dla nas stety, niestety nie umożliwię mu dobierania kart, bo go od razu wyciszymy. Nie ma dobierania kart. Za dobrze by ci było.
Gotowe.
Dobra. Nata już się pozbyliśmy na szczęście. Miejmy nadzieję, że żadnej problematycznej jednostki nie przyzwie, takie jak na przykład żmij many. Aczkolwiek ze żmijem many też mamy jak sobie poradzić. Przyzwiemy żywiołaka i od razu go podładujemy, zabijając żmija many.
Gotowe.
Dobra. Żmija many mamy z głowy, jest jeszcze co prawda jeden w talii przeciwnika, przypuszczam. Ale miejmy nadzieję, że i z nim sobie poradzimy i że go za bardzo nie podładuję. Trochę ta karta mnie rani. Yy, rani. Trochę ta karta mnie martwi.
Tak, niestety nasz żywiołak nie przeżył. Ale to nic. Jego stworek także nie przeżyje. Do widzenia. Teraz najbardziej by mi się do ręki przyzwało kruszy skalny oręż i jakaś karta, która daje furię wichru.
Na północną grań!
Tak, obrońca Argentu. W sumie dziwnie zagrał nasz przeciwnik. No ale cóż, skoro chciał poświęcić obrońcę Argentu, to jego sprawa. Do widzenia.
Tym razem
Aha, dobra, nasz mag jednak zdecydował się uciec. No cóż, miła odmiana po wszystkich pirowybuchach, które dostałem w twarz. W sumie walka trwała krótko, więc może nawet trzy dzisiaj zagramy. Zobaczymy, ile będzie trwała druga. Jeżeli będzie trwała dwadzieścia minut, tak jak moja ostatnia walka z kapłanem na nagraniu, w której czekaliśmy, kto pierwszy umrze, to niestety z trzech walk nic nie wyjdzie. Dobra, szukamy kolejnego godnego przeciwnika, który, mam nadzieję, pozwoli nam trochę dłużej pograć i nie ucieknie w pierwszych turach. Dobra, mamy kogoś. Kolejny godny przeciwnik. Sami godni przeciwnicy w tej grze są. I znowu mag. Ciekawe, czemu wszyscy grają magami. Hmm.
Prosisz się o lanie.
Dobra, mamy kruszy skalny oręż, którego mi ostatnio brakowało. Ale nie mamy monety. A akurat na szamanie nie lubię zaczynać. Jedyną klasą, na którą, na której lubię zaczynać, jest druid. Ale to już też mówiłem niejednokrotnie, więc się ciągle powtarzam na tych filmach. Tak, niestety pierwszą turę będziemy musieli prawdopodobnie ominąć. O, mamy Al'Akira. Siema. Nie przydasz mi się na razie, ale miło, że mnie odwiedziłeś. Tak. Przez ten czas, jak nasz przeciwnik się zastanawia, to znowu zrobimy bałagan w mieście. Wszystko rozwalimy, co się tylko da. Tak, rozwaliliśmy wszystko, nasz przeciwnik nadal nic nie zrobił. Tak, zastanawiał się tyle czasu po to, żeby nic nie zrobić. Brawo! To było takie kreatywne.
Ogólnie naszym przeciwnikiem jest Nonsens. Fajny nick w sumie. O, totem leczący. Właśnie miałem nadzieję, że to się trafi. Widać, jak nie mówię, na co mam nadzieję, to gra jest dla mnie sympatyczniejsza. Może mam jakiś podsłuch i po prostu słyszą, co chcę trafić, co chcę trafić.
Daj mi jakieś zadanie.
I zawsze robią tak, żebym tego nie trafił. Dobra, poszukiwacz przygód jest dość niewygodną kartą. Dlatego też ja się go pozbędę. I pozbędę się go, myślę, za pomocą tego totemu. Bo w ten sposób mogę znowu tutaj postawić totem i znowu go bufnąć. O, i na szczęście to był ten sam, czyli w sumie dobry wybór. Tym razem szczęście jest po mojej stronie.
Kiedyś będę taka jak ty.
Kiedyś będę taka jak ty. O ty dziadu wredny jeden. Niemiło z twojej strony, że tak zrobiłeś. Tak, jeszcze dobierze monetę i co tym razem użyję? Sekret. Ciekawe, cóż to za sekret. Może skopiuję mojego obrońcę Argusa? Tak. Tarcza za Argus. No dobra. To ją zniszczymy. A obrońca Argusa nie jest dla mnie problemem, więc niech sobie stoi. W sumie mamy dwie eksplozje lawy w ręce, więc dwanaście punktów obrażeń w przeciwnika. Więcej niż pirowybuch.
Kiedyś będę taka jak ty.
Jest znowu. Aha, dobierze sobie karty. Myślałem, że jakieś obszarowe użyję. Chociaż w sumie jedyne obszarowe, jakie mógłby teraz użyć, to jest Arcane Explosion. No dobra. Do widzenia. Wszystkie trzy jednostki. Dzisiaj jacyś magowie są słabsi niż, dzisiaj jacyś magowie są słabsi niż zwykle. Dobra, i mamy trzy taunty, które nas bardzo ładnie chronią. Spróbuj się przez to przebić. Totemy śmierci. Dosłownie. No co tam, Jaina? Jak tam ci dzień mija? Tak, zamieni mojego obrońcę Argusa w owcę. W sumie nie wiem, co mu to da, ale dobra. Niech będzie i tak. Nawet go nie zabiję. No okej. Mam ochotę teraz przywalić dwa razy eksplozję lawy w, nie, w nią, ale będę miał aż cztery przeładowania w następnej turze. Więc jednak tego nie zrobię. Zamiast tego zrobimy tak.
Dobra. Widzimy, totemy już się nawzajem pięknie podleczyły. I zaczynamy zabawę od nowa. O, Blizzard. O nie, to Blizzard. Hmm. Al'Akira bym mógł teraz przyzwać, ale wolę go przyzwać w następnej turze, żeby od razu użyć z nim tego. Więc Al'Akira na razie nie będziemy przyzywać. Dlatego przyzwiemy sobie totem i przeczekamy tą turę. W sumie mógłby mój przeciwnik użyć kolejnego Blizzarda w następnej turze, było w sumie dobrze dla mnie. Ale użył tajemnych pocisków, które w sumie średnio zadziałały. Dobra, oberwało nam się. Straciliśmy totem, który w sumie jakoś ta strata mi bardzo nie boli. Robimy tak. Przyzwamy Al'Akira. Wichry, słuchajcie mych rozkazów. I od razu mu damy kruszy skalny oręż, żeby zadać sześć punktów obrażeń więcej. W ten sposób nasz przeciwnik ma problem. Bo w następnej turze ginie od moich eksplozji lawy. Dlatego albo używa Ice Blocka teraz, albo ginie. To i tak ci nic nie pomoże, sorry. Skopiował mojego Al'Akira. W sumie nie wiem, czy mu coś to da. Ale widać ma taką nadzieję. No dobra, kończymy walkę w takim iście magowym stylu, czyli z zaklęciami w bohatera. No ale niech będzie. Skoro magowie tak zawsze mi robią, to czemu ja nie? W sumie eksplozja lawy to prawie jak pirowybuch, więc mogę się poczuć niczym mag. No dobra, w sumie szybko te walki poszły, więc zagramy sobie jeszcze jedną, czemu nie? Może tym razem trafimy na coś innego niż mag, chociaż dzisiaj jest taki bardzo magowy odcinek. Możesz kliknąć prawym przyciskiem myszki na przeciwnika, aby wyciszyć jego emotki. Nie, no ale poważnie, tych tipów do gry jest strasznie mało tutaj. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika, którym jest kto? O! Dla odmiany druid o niku Chess?
Muszę chronić dzikie postępy.
Chess? Chyba tak. Chyba się Chess nazywa. Nie wiem, dawno rosyjskiego nie uczyłem się. A w sumie zostawię sobie całą rękę początkową. Mogłem co prawda Leroya wymienić, ale jednak go zostawię. Niestety znowu zaczynamy i znowu nic nie zrobimy w pierwszej turze.
Na szczęście nasz przeciwnik także nic nie zrobił. A my trafiliśmy na Furię Wichru, która mi się bardzo przyda z Leroyem. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli okazję ją skombić. Jeszcze kruszy skalny oręż by się przydał i żeby było idealnie. Oho.
Muszę chronić ziemię.
Niedobrze. Dobra, robimy tak. Teraz będziemy musiał ten totem jakoś zniszczyć. Co przypuszczam, że zrobi za pomocą tej jednostki specjalnej zdolności swojej. Ale przez to straci turę. A jednak tego nie zrobi? No jednak zrobi. A przynajmniej monetę zużył. Więc zawsze to jakiś plus. Dobra, totem został zniszczony. W sumie tego się spodziewałem. Więc tu bez zaskoczeń, a my wyciszymy stracha na wróble, bo nie lubię tej karty. I totem leczący mamy.
Gotowe.
W sumie jakieś jednostki by mi się mogły trafić, które mogę teraz użyć. Bo nic w tej ręce ciekawego nie mam.
Tarcze w górę!
No nie, jeszcze, fa jeszcze prowokacja. Fatalnie wam powiem, fatalnie. Dobra, szczerze mówiąc mamy problem. Zrobię tak.
Ta magia cię nie uratuje.
Teraz prawdopodobnie zginę od tego i od tego, ale to nic. Przynajmniej straci mój przeciwnik wszystkie prowokacje. Dobra, wystawił Yeti. I w sumie zrobił to, czego się spodziewałem. A my się Yeti pozbędziemy i przy okazji bufniemy żywiołaka, który pewno i tak zginie w następnej turze, ale to nic. Głównie po to go postawiłem, żeby zajął na chwilę mojego przeciwnika. No, co zrobisz? Kombinuj, kombinuj. W sumie kiedy on się z kart wypłukał wszystkich, że ma tylko dwie w ręce?
Tak, niestety nam się oberwie. Ale tak jak mówię, tego w sumie też się spodziewałem. Więc to nie jest dla mnie żadne smutne zaskoczenie. Plus jest taki, że nasz przeciwnik ma karty w ręku na wyczerpaniu. Hmm. Dobra, zrobimy tak, żeby skupić jego uwagę na tym totemie. A w tym czasie będę mógł zabić tą jednostkę za pomocą tego totemu i błyskawicy.
Muszę chronić ziemię.
O, następny opiekun gaju. No cóż. Niestety tym razem nie poszło po mojej myśli. Ale to nic. Nie przejmujemy się, nie przejmujemy się oczywiście. Teraz żywiołek ognia by się przydał. To nie wygląda jak żywiołek ognia, ale niech będzie. Znowu totem ognistego języka.
Poczuj moc wichru.
Teraz ogólnie polowałem na totem do siły zaklęć, żebym mógł obu opiekunów gaju zniszczyć za pomocą błyskawicy, no ale cóż, nie miałem szczęścia tym razem. Dobierze sobie dwie karty pewno. No tak też myślałem. Czy nawet trzy. Ona trzy dobrał. Ała. Ała. Dobra. Zrobił po mojej myśli tym razem. Więc możemy go trochę osłabić. W sensie pozabijać wszystkie stwory, jakie ma na planszy. W ten sposób. I czekamy, co zrobi dalej. Ogólnie to by mi się przydał kruszyskalny oręż. Mówię to już po raz kolejny, ale naprawdę by mi się przydał. Najlepiej razy dwa. Kolejny Yeti. Jego w sumie też zniszczymy za chwilę za pomocą eksplozji lawy. W sumie jest to dobra karta. Za cztery, cztery na pięć. Wydaje się, że ona jest mega słaba, bo nie ma żadnych specjalnych zdolności, ale to jest jedna z lepszych kart za cztery punkty many. O! Siema. Teraz to musimy przeliczyć. osiemnaście punktów obrażeń. I mało. Na razie mało. Eee, dwadzieścia cztery. Nie za dużo.
Leczący? Niestety nie. Szkoda. Jakby mi się trafił jeszcze jeden kruszyskalny oręż, to w następnej turze zadałbym naszemu przeciwnikowi dwadzieścia cztery punkty obrażeń. Zostałoby nam jeszcze pięć do zadania. Ała. Zmiotło nasze totemy z powierzchni ziemi. No cóż. Jak to teraz rozegrać? Postawię to. Totem. Obawiam się, że możemy przegrać tą walkę, szczerze mówiąc. Bo nie idzie po mojej myśli. Żadne żywiołaki mi się nie chcą trafić. To smutne. No co mu dasz? Czyżbyś mu jakiegoś buffa dał? W końcu? Bo szczerze mówiąc żadnego znaku ostępów nasz przeciwnik nie użył.
Hmm, zastanawiam.
A nie, jednak wściekłe drzewo przyzwie. No dobra. Niech będzie i wściekłe drzewo, które w sumie zaraz zamieni się w smutną żabę. Zrobimy w ten sposób. Jeden. Damy Bloodlusta, żeby zniszczyć tego smoka, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. A drzewo, tak jak mówiłem, zamienimy... A! Jestem idiotą! Jestem taki głupi. Tyle przegrać. Właśnie dałem mu wygrać.
Hmm, co tu robić?
Nie mogę na to patrzeć nawet. Właśnie dałem mojemu przeciwnikowi wygrać ten pojedynek. To było tak smutne, to było tak słabe, że napis porażka jest tu maksymalnie uzasadniony. Dobra, to było na tyle. W bardzo ciekawym stylu zakończyłem dzisiejszy odcinek, ale myślę, że tak, zdecydowanie Hearthstone na dzisiaj wystarczy. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!